Halo tata, ja zjechałam tam, gdzie te opony wymieniałam. Chciałam się umówić e, kiedy mogę przyjechać, ale powiedzieli, że mają teraz jakieś powietrze premium i że jak za, napompują mi tym koła, to nie muszę wymieniać. No i mi napompowali za 200 zł. Że co? No że jak napompuję opony powietrzem premium jakieś tam mają, to nie muszę wymieniać na zimowe i napompowałam. Słyszysz, co ty mówisz w ogóle, czy, czy ty nie słyszysz, co ty mówisz, dzieciaku? No co? To ty yy, uważasz, że co, ty będziesz jeździła letnimi Oponami w zimę? No ale na tym powietrzu premium. Ale co ma powietrze, kurwa, do, do, do Opon? No nie wiem, no tak mi w tej warsztacie powiedzieli. Ty, Coś, kurwa jesteś. Ty jesteś pani inżynier? Czy kto ty jesteś jakaś kurwa? ty myślisz, to ty, ty w ogóle mówisz, to ty ty, ty... ty w ogóle... wiesz co ty gadasz? No dobra, to wracam tam. Za dwie stówy na ci powietrze, doku. No ale premium. Ale co to znaczy premium? Kurwa. Może ci nawet Helem kurwa nadmuchać te powietrze, a opony musisz mieć zimowe. To on jakiś... Nie ten ktoś, kto to kurwa jest. No tam, ci zawsze wymieniam opony. Ty myślisz kurwa co ty mówisz, gadasz do mnie? Czy ty nie mówisz? Nie dzwoń do mnie nawet z takimi rzeczami, bo, bo i jak ty tak składałaś ten CV do pracy, to ja się nie dziwię, że jeszcze do ciebie kurwa nikt nie zadzwoni. Dobra, na razie, ja już nie mogę kurwa, słuchać.